Dzień dobry, kochani, w Wielki Poniedziałek. Wczoraj skończyliśmy nasze rozważania Słowa Bożego na skazaniu Jezusa na śmierć. Dziś przyjrzymy się dokładnie, jak wyglądała męka Chrystusa, ale nie od strony biblijnej, a bardziej naukowej. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Samo ukrzyżowanie było karą okrutną, przeznaczoną dla niewolników i buntowników. Bali się jej sami Rzymianie, choć obywateli rzymskich na krzyż raczej nie skazywano. Podczas gdy wielu apostołów działających na terenie Imperium Rzymskiego zostało ukrzyżowanych, chociażby Piotr, Andrzej czy Filip, to jednak Paweł został ścięty mieczem. Nie był jedynym dekapitowanym apostołem, ale jedynym, którego w ten sposób zabili Rzymianie, ze względu na posiadane obywatelstwo. Rzymianie krzyżowali ludzi na terenie całego imperium. W Palestynie, w Italii, a nawet w Anglii. O masowych egzekucjach na krzyżu po buncie Spartakusa czy Bar Kochby słyszeli pewnie wszyscy, ale również w Anglii odkryto ciała Celtów noszących ślady tej formy egzekucji. Kara miała budzić strach i zniechęcać do poważnych przestępstw. Tą pierwszą funkcję spełniała wzorowo. Powszechność w stosowaniu tej metody świadczy, że ze zniechęcaniem bywało gorzej. Ale jak dokładnie przebiegała egzekucja? Wydaje się, że nie ma zgody co do szczegółów jej wykonania, bo wszyscy wiemy, jak wyglądają chrześcijańskie krzyże, ale świadkowie Jehowy uważają, że Chrystus umarł na pionowej belce w taki sposób. Jednak oba przedstawienia mijają się trochę z prawdą. W rzeczywistości rzymskie ukrzyżowanie zazwyczaj się odbywało na takim krzyżu w kształcie litery T. Przy czym skazaniec niósł na miejsce kaźni jedynie poziomą belkę zwaną patibulum, zaś belka pionowa była już przytwierdzona w miejscu kaźni. Skazańca przywiązywano do poziomej belki, przybijano gwoździami i wciągano na pionowy słup, gdzie następnie przybijano stopy. Co prawda nabijanie na pal też stosowano w Rzymie, ale nie tak jak przedstawiają świadkowie Jehowy, tylko tak jak wiemy z trylogii Sienkiewicza lub historii Vlada Palownika, a więc przez dolny koniec układu pokarmowego, per rectum. Skoro to mamy wyjaśnione, to jak przebiegała męka samego Chrystusa? Zgodnie z przekazem ewangelicznym, pierwszym etapem było biczowanie. O biczowaniu wspominają wszystkie Ewangelie, jednak w różny sposób. Według Mateusza i Marka Piłat po wydaniu wyroku kazał Jezusa ubiczować, a następnie ukrzyżować.
Według Łukasza i Jana biczowanie było próbą ratowania życia Jezusa przez Piłata. Według tych przekazów Piłat myślał, że jak pokaże tłumowi porządnie ubiczowanego i wyszydzonego Jezusa, kapłani odpuszczą, ale stało się inaczej. Jak więc było naprawdę? Zgodnie ze znanymi dokumentami i kronikami, bliższa prawdy okazuje się relacja Marka i Mateusza. Rzymianie zwykle przed ukrzyżowaniem biczowali skazańców lub stosowali na nich inne tortury. Nie ma też podstaw, by sądzić, że Piłata tak poruszył los Jezusa, że chciał go za wszelką cenę ratować. Takich skazańców widział i skazywał praktycznie na co dzień. Być może i nie widział winy w Jezusie, ale jako pragmatyczny Rzymianin zapewne uznał, że Jezus złamał jakieś prawo żydowskie, którego nie rozumiał, a skoro tłum wybrał mordercę zamiast niego, to musiała być dla nich jeszcze poważniejsza zbrodnia, więc by uniknąć rozruchów, posłuchał po prostu głosu ludu. Taki los spotykał wielu skazanych. Najpierw poddani okrutnemu biczowaniu lub innym torturom, a następnie zmuszeni do niesienia ciężkiej belki, której waga jest szacowana na trzydzieści do nawet pięćdziesięciu kilogramów. Samo biczowanie odbyło się po rzymsku, czyli bez ograniczenia liczby uderzeń. Na całunie turyńskim badacze doliczyli się ponad sześciuset ran od bicza na całym ciele. Flagrum, czyli rzymski bicz, posiadał od trzech do sześciu rzemieni z haczykami lub ostrymi kostkami zwierzęcymi. Oznacza to, że Jezus mógł otrzymać między sto a dwieście razów tym biczem. Rzymianie bowiem nie bawili się w liczenie razów w przeciwieństwie do Żydów, których prawo nakazywało podczas chłosty zadać jedynie trzydzieści dziewięć razów. Następnie belka, którą Jezus musiał dźwigać, dodatkowo raniła jego barki i plecy aż do bioder. Co ciekawe, w katedrze w Trewirze przechowywana jest tunika Jezusa, o którą zgodnie z Ewangelią rzymscy żołnierze rzucali losy. Podczas badań tuniki okazało się, że ślady krwi na tunice dokładnie pokrywają się z ranami widocznymi na tylnej części całunu. Potwierdzono też zgodność grupy krwi wsiąkłej w oba materiały, co jest mocnym argumentem dla twierdzenia, że tunika należała do osoby zawiniętej później w całun. Ale wracając do tematu, samo niesienie belki krzyża było dla Jezusa dodatkową torturą. To, co odróżniało Jezusa od innych skazańców, to korona cierniowa. Nie stosowano jej powszechnie. Był to jedynie element wyśmiewania króla żydowskiego i jest to kolejny element niezgodny ze znaną nam ikonografią. Na rzeźbach czy obrazach korona cierniowa jest zapleciona jedynie jako opaska na głowie Jezusa. Tymczasem analiza całunu ujawniła liczne rany również na czubku głowy. Zatem tak naprawdę korona cierniowa przypominała raczej czapkę czy hełm na głowie, a nie opaskę.
Kolejnym elementem, nie tyle niezgodnym, co wątli-, co wątpliwym, jest przepaska na biodrach znana z rzeźb i obrazów. Kara ukrzyżowania miała być w założeniu upokarzająca, więc skazańców wieszano na krzyżu nago. Co prawda ze względu na żydowskie zwyczaje Rzymianie mogli się zgodzić na te przepaski, ale żadnych źródeł potwierdzających taką zgodę do tej pory nie znaleziono. Również Ewangelie milczą na ten temat, więc kwestia tego, czy Jezus miał przepasane biodra, czy był całkiem nagi, jest nierozwiązana. Niezgodne z ikonografią są też gwoździe wbite w dłonie Jezusa. W latach trzydziestych ubiegłego wieku francuski lekarz Pierre Barbet prowadził szeroko zakrojone badania nad ukrzyżowaniem, posługując się amputowanymi kończynami pacjentów szpitala oraz krzyżując zwłoki przekazane na cele naukowe. Jego pierwszą wątpliwością było, czy osoba z całunu rzeczywiście zmarła na krzyżu. Nie zgadzało się między innymi miejsce wbicia gwoździ w dłonie. Jego badania doprowadziły jednak do wniosku, że gdyby gwoździe istotnie wbito w dłonie, to pod naciskiem zaledwie czterdziestu kilogramów skóra zaczęłaby się rozrywać i dłonie odpadłyby od krzyża. W pozycji pionowej, w jakiej znajdował, znajdował się Jezus czy inni skazańcy, nacisk był znacznie większy. Co zaskakujące, wbicie gwoździa w szczelinę Destota, czyli pomiędzy kości nadgarstka, rozwiązuje problem i jest w stanie utrzymać skazańca, a także poprzez uszkodzenie przebiegającego tamtędy nerwu powoduje silny przy-, przykurcz kciuka, co wyjaśnia, dlaczego na całunie nie są one widoczne i wbrew pozorom nie powodują ryzyka wykrwawienia się skazanego. Sama śmierć na krzyżu trwa od kilku godzin do nawet kilku dni. Amerykański ekspert w dziedzinie medycyny sądowej Frederick Zugibe przez pięćdziesiąt lat swoich badań ukrzyżował najwięcej ludzi od czasów rzymskich. Co prawda nie przybijał swoich studentów, ale przywiązywał do krzyża pasami. Dzięki temu udało się ustalić, że bardzo szybko pojawiają się u ludzi problemy z oddychaniem. Aby zaczerpnąć powietrza, trzeba wyprostować kolana i w ten sposób nieco podnieść ciało na krzyżu. Dotychczas uważano, że wspieranie się na samym gwoździu, który trzymał stopy skazanego, było powodem największego bólu, ale okazuje się, że studenci skarżyli się przede wszystkim na ból ramion, który już po około trzydziestu minutach stawał się nie do zniesienia. Ustalił też, że przyczyna śmierci krzyżowej to nie jest tyle uduszenie, co wstrząs hipowolemiczny, to znaczy niewydolność wielonarządowa spowodowana długotrwałym niedotlenieniem.
Pozycja na krzyżu powoduje nacisk na klatkę piersiową i tym samym na płuca. I o ile zaczerpnięcie powietrza jest możliwe, o tyle wydychanie jest bardzo utrudnione i często niewydolne. Po pewnym czasie w organizmie zwiększa się stężenie dwutlenku węgla, przez co kolejne komórki nie są w stanie przyjmować tlenu. Wymiana gazowa staje się nieefektywna. Pojawia się hipoksja, czyli ogólne niedotlenienie, które powoduje tak zwany zespół mokrego płuca. Ponadto pojawia się odma płucna i kwasica metaboliczna. Jest to już stan zagrażający życiu. Spada ciśnienie krwi, płytki krwi się zlepiają, co może prowadzić nawet do zawału serca, ale nie musi. Samo niedotlenienie jest zabójcze. Ostre niedotlenienie, które spowodowało odmę i mokre płuco, potwierdza relacja ewangeliczna świętego Jana. Z przebitego boku Jezusa wytrysnęła krew i woda. Musiała ona pochodzić z przebitego płuca, w którym w efekcie niedotlenienia zebrał się płyn. Badania całunu prowadzą do jeszcze jednej ciekawej konkluzji. Jezus zgodnie z Ewangelią konał na krzyżu trzy godziny. Złoczyńcy powieszeni wraz z nim jeszcze żyli. Połamano im golenie, by nie mogli już zaczerpnąć powietrza, prostując nogi. Ich śmierć nastąpiła w ciągu dziesięciu do piętnastu minut od tego momentu. Jezus już nie żył, o czym upewnił się setnik, przebijając mu bok, zamiast łamiąc golenie. Ale nie od razu został zdjęty z krzyża. Kiedy na podstawie całunu odtworzono wizerunek w trzy D, okazało się, że ciało ma ugięte kolana i uniesioną głowę, jakby spoczywała na poduszce. W istocie jednak biegli z zakresu medycyny sądowej, którzy badali całun, doszli do wniosku, że ciało zostało owinięte płótnem w stanie stężenia pośmiertnego. W istocie jest to więc pozycja, w której Jezus wisiał na krzyżu w chwili śmierci. Osoby obecne przy złożeniu Jezusa do grobu musiały więc uporać się jeszcze z rozpiętymi ramionami. Już czterdzieści minut po śmierci twardnieje serce, później mięśnie najbardziej aktywne, jak mięśnie żuchwy czy palców, a po około półtorej do dwóch godzin od śmierci sztywnieją mięśnie szkieletowe. W pełni rozwinięte stężenie występuje od sześciu do ośmiu godzin od zgonu i ustępuje po kilku dniach. Tak okrutna śmierć, jaka spotkała Jezusa, mogła jedynie ten efekt przyspieszyć, ale można założyć, że po śmierci wisiał na krzyżu jeszcze co najmniej dwie godziny. Nie zgadza się więc to z pietą, na której Maryja obejmuje swobodnie opadające ciało zabitego syna.
Poza tym kwestia prawego barku. Czy uszkodzenie go widoczne na całunie to efekt pośmiertnego siłowania się ze zesztywniałymi ramionami Jezusa? Czy może efekt ukrzyżowania, jak przedstawia to pasja Mela Gibsona? Tego zapewne się już nie dowiemy. Podsumowując, całun jest niezwykłym obrazem człowieka zmarłego na krzyżu. Bo że nie jest to malowidło, ale tajemniczy obraz ofiary ukrzyżowania, generalnie nie podlega wątpliwościom. Przynajmniej w świecie naukowym. Badania medyczne pozwalają dość precyzyjnie określić przebieg ukrzyżowania, zaskakująco zgodny z opisami ewangelicznymi, co sugeruje, że pochodzą one od naocznych świadków ukrzyżowania, a nawet przyczynę śmierci. Gdyby płótno przedstawiało Juliusza Cezara albo Aleksandra Wielkiego, naukowcy już dawno by to przyznali. Niestety w świecie naukowym panuje niechęć do nazwania człowieka z całunu Jezusem Chrystusem. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym materiale na moim kanale. Koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym wideo.